Słuchajcie, wchodzimy w najlepszy, w najpiękniejszy miesiąc w Polsce. Maj, kurwa, zieleń się pięknie, kurwa, obudziła, piękna pogoda. Więc wypierdalać, kurwa, na zewnątrz, kurwa. A nie siedzieć, kurwa, w tych czterech ścianach i gnić, kurwa, przed ekranem, kurwa, telefonu czy jakichś innych gówien, telewizorów. Ludzie, już, kurwa, lepiej nie będzie. Soczysta zieleń, przepiękna, kurwa. A jak nie wyjdziecie, to każdemu, kurwa, trzeba wjebać sankcje na trzy miesiące, kurwa, na aresztach, kurwa. To docenicie wtedy to, co macie na zewnątrz, za darmo, kurwa. Bo te najlepsze rzeczy są za darmo, ta cała reszta to są te gówna, kurwa, za które płacicie, kurwa. Torebecki i te inne, kurwa, szpargały, kurwa. Znosicie taki złom do domu, kurwa, zapierdalacie, kurwa. Godzinami, kurwa, żeby ten syf znosić do domu i na chuj. Po dwóch miesiącach nawet nie, nie pamiętacie, żeście kupili, bo wyjebaliście już to, kurwa. I kolejne, kurwa. I tak się toczy, i tak, kurwa, ten całe życie wam przeleci, kurwa. Na znoszeniu tego gówna do domu, na pracowaniu na to, a później leczeniu się, bo się zarzynacie, kurwa, żeby się w jakieś świecidełka ubrać. Jak takie barany, stado baranów jest mądrzejsze na hali gąsienicowej w Zakopanem. Leci!